Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, ponieważ zbliża się Dzień Dinozaura, dlatego przychodzę do Was z propozycją super pracy plastycznej. Właśnie będzie to dinozaur trzy D. Zapraszam na film. Cześć! Kochani, do wykonania takiego dinozaura będziemy potrzebować nożyczek, ołówka, kleju, kolorowe kartki, jakiś w dwóch różnych kolorach i zwykła biała kartka. No to zaczynamy. Kochani, mam już gotowe szablony przygotowane o, do wykonania takiego dinozaura i będę je odrysowywać na czerwonej kartce. Na razie zacznę od takiego ciała. Gotowe materiały, czyli te szablony, przygotuję dla Was i będziecie mieli możliwość pobrania z mojej strony internetowej. A teraz zaczynam odrysowywać. Teraz kartkę składam na pół i będę odrysowywała te części. Teraz to wszystko, zobaczcie, będę wycinała. Kochani, te elementy musimy zgiąć. Zginamy raz i teraz ten element zginamy. Ok. Dobra. I to samo robimy tutaj. Dobra. I teraz na tym szablonie troszeczkę większym rysujemy oko, nozdrza i to samo z drugiej strony musimy zrobić. Ok. Teraz wykorzystując białą kartkę przykładam sobie szablon, odrysowuję końcóweczkę, tu będą zęby i teraz z drugiej strony przykładam również, odrysowywuję i tu rysujemy zęby do góry. Pamiętajcie, że kartka musi być również złożona na pół, bo będziemy robić zęby na całej kartce. O, zaraz zobaczycie. I teraz wycinam. Teraz smaruję klejem.
Na razie z jednej strony. Zobaczcie, otwieram, wkładam zęby, przyklejam. I to samo robię z drugiej strony, smaruję klejem, dociskam kartkę i zęby zrobione. Teraz druga część. Drugą kolorową kartkę składamy na pół, otwieram i mniej więcej na środku przyklejam ciało naszego dinozaura. Teraz jeszcze raz zgniatamy kartkę. Dokładnie w tym samym miejscu, na środeczku otwieramy, o, i już mamy ciało dinozaura. No to teraz będziemy przyklejać głowę. Zobaczcie. Wyginamy do środka te elemenciki, zaginamy do środka i smarujemy je klejem. I je musimy skleić. O, w ten sposób. Przytrzymamy chwilkę. Dobra. I teraz smaruję z jednej strony. Wybieram mniej więcej gdzie. Mm. Smaruję z drugiej strony. Zamykam kartkę. Dociskam. Otwieram. I już mam jedną część przyklejoną. Teraz robię to samo z dolną częścią. Smaruję zaznaczoną część. Smaruję drugą część. Zamykam kartkę. Dociskam.
I dinozaur gotowy. I tak powstały oto dinozaury trzy D. Jeśli Wam się podobają, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a także zostawiajcie łapeczkę w górę. I już zapraszam Was na kolejny odcinek. Cześć!